Witam Was, drodzy przyjaciele. Zastanowimy się dzisiaj na podstawie Słowa Bożego nad zagadnieniem, które jest bardzo istotne dla każdego chrześcijanina. Jest to prawda Słowa Bożego. Prawda w Biblii występuje pod postacią różnych symboli. Jednym z takich symboli jest woda. Jest to symbol bardzo dobrze pokazujący, jak ważną w życiu każdego chrześcijanina jest prawda. Bo jak bez wody nie wyobrażamy sobie życia, ponieważ jest to substancja, która jest podstawą bytu wszystkich organizmów żywych, tak samo prawda Słowa Bożego jest bardzo ważna w życiu każdego chrześcijanina. Możemy powiedzieć, że bez prawdy chrześcijanin nie, nie wyobraża sobie duchowego życia. Oczywiście wiemy, że Bóg jest stwórcą całego wszechświata. Bóg stworzył naszą planetę, Bóg stworzył również wodę, która jest podstawą bytu wszystkich organizmów. Mówi nam o tym Pismo Święte. W Psalmie sto czterdziestym ósmym, a wersecie czwartym i piątym czytamy tam słowa następujące. Chwalcie Go niebiosa nad niebiosami i wody, które są nad niebiosami. Niech chwalą imię Pana. On bowiem rozkazał i zostały stworzone. Tak jak Bóg podtrzymuje życie swoich stworzeń, udzielając im życiodajnej wody, tak samo możemy powiedzieć, że Bóg podtrzymuje duchowe życie swojego ludu, udzielając mu życiodajnej prawdy. Ale ktoś mógłby zapytać, skąd na pewno wiemy, że woda jest symbolem prawdy? Oczywiście, tak jak na wstępie powiedzieliśmy, będziemy opierać się na Biblii. I Biblia nam o tym mówi. Gdy otworzymy piątą Księgę Mojżeszową, trzydziesty drugi rozdział, a drugi werset, tam znajdujemy takie słowa. Moja nauka będzie kropić jak deszcz, moja mowa będzie ściekać jak rosa, jak drobny deszcz na zioła, jak krople na trawę. Tutaj prawda Słowa Bożego występuje pod symbolem wody. Wody przychodzącej albo w postaci deszczu, albo w postaci rosy. Ale jak możemy zauważyć, nie tylko symboliczna jest tutaj woda, ale również symboliczna jest tutaj trawa. Co ta trawa nam tutaj przedstawia? Znowu udajemy się do Słowa Bożego i w proroctwie Izajasza w czterdziestym rozdziale, a wersecie od szóstego do ósmego czytamy tam takie słowa. Głos przemówił, wołaj.
I zapytano, co mam wołać? Wszelkie ciało jest trawą, a cały jego wdzięk jak kwiat polny. Trawa usycha, kwiat więdnie, gdy wiatr Pana powieje na nie. Zaprawdę ludzie są tą trawą. Trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo naszego Boga trwa na wieki. Trawa usycha. Pytamy, dlaczego ta trawa usycha? Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że chodzi tutaj o symboliczną trawę. Co się stało takiego, że trawa usycha? Aby tą kwestię lepiej zrozumieć, cofnijmy się w naszych rozważaniach do momentu, kiedy stworzony został rodzaj ludzki. Mówi nam o tym Księga Rodzaju. Księga Rodzaju bardzo dokładnie ten proces opisuje. Przedstawia nam, że najpierw zostały przygotowane warunki do, dla człowieka, został stworzony ogród Eden, a następnie w tych doskonałych warunkach Bóg postawił pierwszą parę ludzką, Adama i Ewę. Pozwolił im korzystać z tych warunków, pozwolił im spożywać wszelkie owoce, które zostały stworzone, ale zabronił im spożywać owocu drzewa wiadomości dobrego i złego. Jak wiemy, człowiek, nasi pierwsi rodzice okazali się nieposłuszni. Spożyli zakazany owoc, a przez to ściągnęli na siebie i cały rodzaj ludzki wyrok śmierci. A więc przez grzech i wynikające z tego przekleństwo, trawa, symboliczna trawa, którą jest ludzkość, została skoszona, została odcięta od życia. I tak jak możemy zauważyć, kiedy trawnik zostanie, literalny trawnik zostanie skoszony w czasie upału, kiedy na ten trawnik zaświeci słońce, palące słońce, ono momentalnie spowoduje, że ten trawnik usycha. Ale tak jak w przyrodzie, kiedy ten uschnięty trawnik, na ten uschnięty trawnik spadnie dużo deszczu, to następuje proces odrodzenia. Ta trawa znowu zaczyna wzrastać, znowu się zazieleni. I tak samo, drodzy przyjaciele, prawda, która przyjdzie na ten, na tą symboliczną skoszoną trawę, czyli na rodzaj ludzki, który umiera. A jak wiemy, wszyscy umieramy, bo wszyscy odziedziczyliśmy wyrok śmierci i zgodnie z tym Pismo Święte nam potwierdza, że wszyscy, co żyją, wiedzą, że umrzeć mają. Ale gdy ta trawa symboliczna, czyli ludzkość, doświadczy prawdy Słowa Bożego, która przyjdzie od Boga poprzez Chrystusa w okresie, który nazywamy okresem milenium albo tysiącletnim dniem sądu, ta ludzkość znowu się odrodzi.
Co więcej, Jezus pokazuje nam, że prawda Słowa Bożego ma przewagę nad literalną wodą. A to w tym znaczeniu, że literalna woda musi być ciągle uzupełniana. Człowiek, aby egzystować, musi pić kilka razy dziennie, a gdyby nie pił przez kilka dni, to na pewno umrze. Natomiast prawda, która przyjdzie do ludzkości poprzez Chrystusa, ona będzie jego trwałą wartością, a co najważniejsze, przyczyni się do osiągnięcia życia wiecznego. Zobaczmy, jak to pięknie przedstawione jest w Ewangelii według świętego Jana w czwartym rozdziale, a wersecie trzynastym i czternastym, gdzie tam nasz Pan Jezus, rozmawiając z kobietą samarytańską przy studni, tą kwestię bardzo jasno przedstawia. Odpowiedział jej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, a więc tą literalną wodę, każdy znowu będzie pragnął. Lecz kto by pił wodę, którą ja mu dam, Jezus mówi tutaj o symbolicznej wodzie, czyli o prawdzie Słowa Bożego, nie będzie pragnął, ale woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku, ku życiu wiecznemu. Dzisiaj, drodzy, prawda dociera do bardzo nielicznych jednostek. Ale wierzymy, zgodnie z obietnicą Pisma Świętego, że przyjdzie taki czas, czas Królestwa Bożego, o które wszyscy się modlimy słowami modlitwy Pańskiej. Przyjdź Królestwo Twoje. Że w tym czasie prawda będzie udzielona każdemu. Każdy, kto zechce, będzie miał możliwość korzystania z tej prawdy w sposób dowolny. Ta prawda będzie udzielona darmo. Tak jak nam o tym mówi już ostatni rozdział Biblii, to jest dwudziesty drugi rozdział Księgi Objawienia, a werset pierwszy i siedemnasty. I pokazał mi czystą rzekę wody życia, przejrzystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A kto słyszy, niech powie: przyjdź. A kto pragnie, niech przyjdzie. A kto chce, niech darmo weźmie wodę życia. Cieszymy się, drodzy, tą radosną perspektywą, że przyjdzie taki czas, że Chrystus przez prawdę Słowa Bożego odrodzi rodzaj ludzki. Dziękujemy przede wszystkim za to Bogu, jako dawcy wszelkiego dobrego i doskonałego daru, który tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Dziękuję za uwagę.